Jedno ze zdań, które często pada na pierwszej konsultacji, to: ja wiem, że żeby jeść zdrowo, to powinno się jeść te 5 posiłków dziennie co 3 godziny, ale ja na to zupełnie nie mam czasu. No właśnie, czy żeby jeść zdrowo trzeba jeść 5 posiłków w ciągu dnia? A jeżeli nie, to ile? I jak sytuacja wygląda, kiedy dodatkowo pojawiają się jakieś problemy zdrowotne? O tym wszystkim opowiem Ci w dzisiejszym filmie. Cześć, ja nazywam się Klaudia, jestem dietetyczką i chcę pokazać Ci, że zdrowe odżywianie nie musi wiązać się ze sztywnymi zasadami, do których Ty masz się dopasowywać, ale ma przede wszystkim służyć Tobie, więc jeżeli chcesz nauczyć się, jak jeść zdrowiej na własnych zasadach, to zaobserwuj mój kanał, włącz dzwoneczek i napisz w komentarzu, jeżeli masz jakieś pytania lub są jakieś tematy, które chciałabyś, żebym poruszyła. Faktycznie ten system 5 posiłków w ciągu dnia jedzonych co 3 godziny, najlepiej o stałej porze, dość mocno zakorzenił się u nas w świadomości, natomiast nie jest tak, że każdy musi tak jeść. Oczywiście jest grupa osób, które fajnie sobie funkcjonują na takim sposobie żywienia i to jest jak najbardziej okej, ale dużo osób i w tym zdecydowana większość osób, z którymi współpracuję, mówi, że to jest za dużo, to jest za często i wolą oni zdecydowanie jeść rzadziej, troszeczkę większe porcje, a później mieć dłuższe te przerwy pomiędzy posiłkami, w ten sposób też oszczędzając czas na przygotowywanie posiłków. I to jest jak najbardziej okej, bo tą ilość posiłków możemy dostosować do siebie, jest to naprawdę bardzo indywidualne. I odpowiadając tak bardzo krótko na to pytanie tytułowe, ile jeść posiłków w ciągu dnia, mogłabym po prostu powiedzieć, to zależy od Twojego stylu życia, od Twoich upodobań. Może to być 5 posiłków, mogą to być 4 lub 3 posiłki w ciągu dnia. Bo zdecydowanie ważniejsze jest to, jakie produkty znajdą się w tej Twojej diecie, co będziesz jadła, niż to, na ile posiłków te produkty sobie podzielisz. I tak to wygląda w momencie, kiedy jesteś zdrowa, nie masz żadnych ograniczeń tutaj pod kątem zdrowotnym. Chcesz po prostu zmienić swoje nawyki żywieniowe na lepsze, być może żeby schudnąć, być może żeby poczuć się lepiej. Natomiast troszeczkę inaczej sytuacja może wyglądać, kiedy wchodzą nam tutaj w grę również jakieś problemy zdrowotne. I tak na przykład w insulinooporności bardzo dobrze może się sprawdzić mniejsza liczba posiłków, czyli na przykład 3 lub 4 w ciągu dnia. Natomiast jeżeli do tej insulinooporności dochodzi nam również hipoglikemia reaktywna, a te dwa problemy gospodarki węglowodanowej często idą w parze, to wtedy 3 posiłki byłoby już za mało, mogłoby to już być zdecydowanie za mało i bardziej skłaniamy się ku 4 lub nawet 5 posiłków w ciągu dnia. Większa ilość posiłków może być też konieczna przy problemach ze strony układu pokarmowego, przy refluksie, przy zapaleniu żołądka czy po wycięciu woreczka żółciowego. Wtedy stawiamy przynajmniej okresowo na taką dietę bardziej lekkostrawną i na mniejsze posiłki jedzone po prostu troszeczkę częściej. Natomiast jeżeli masz takie ograniczenia zdrowotne i nie jesteś pewna, jak dostosować tę liczbę posiłków, czy lepiej jeść częściej, czy lepiej jeść rzadziej i zachować te dłuższe przerwy pomiędzy posiłkami, to najlepiej tutaj będzie po prostu skonsultować się z dietetykiem, omówić razem właśnie Twój styl życia, Twoje upodobania plus te Twoje problemy zdrowotne i razem znajdziecie na pewno jakieś rozwiązanie, kompromis, to, co dla Ciebie będzie po prostu najlepsze na ten moment. Jeżeli potrzebujesz takiej konsultacji, to oczywiście zapraszam. Kontakt do mnie znajdziesz w opisie pod filmem. Natomiast jeżeli takie problemy zdrowotne Ciebie nie dotyczą, to najlepszym źródłem odpowiedzi na pytanie, ile jeść posiłków, jesteś Ty sama. Zastanów się, jaki masz plan dnia, o jakich porach jest Ci najwygodniej jeść posiłki, kiedy lepiej się czujesz, czy wtedy, kiedy jesz trochę częściej jakieś mniejsze posiłki, czy może wolisz zjeść właśnie taki solidny posiłek, a później na kilka godzin zapomnieć o tym, że potrzebujesz coś jeść i zająć się po prostu swoimi sprawami. Na tę decyzję może wpłynąć też energetyczność diety. Jeżeli są osoby, które chcą przytyć i które jedzą więcej, no to będzie to dla nich łatwiejsze, jeżeli tę energię rozdzielą sobie na więcej posiłków. Natomiast osoby, które ograniczają energetyczność diety w celu schudnięcia, często zauważają, że jeżeli jedzą mniej posiłków, ale są one większe, to odczuwają taką fajniejszą sytość i satysfakcję z tego jedzenia. Ja tutaj celowo pokazuję Ci bardzo różne perspektywy, żebyś zobaczyła, że naprawdę możesz to dostosować do siebie, tak żeby możliwie łatwo było Ci to na co dzień realizować. I nie ma takiego jedynego słusznego rozwiązania odpowiedniego dla wszystkich, zdecydowanie nie. To jest bardzo, bardzo płynne. Jeszcze jedno pytanie, które często też pojawia się w tym kontekście, to czy posiłki trzeba jeść dokładnie o tej samej godzinie każdego dnia? I słuchajcie, moim zdaniem zdrowe odżywianie to nie jest codzienne, idealne realizowanie właśnie takiego sztywno narzuconego, idealnego planu, ale jest to taki zbiór naszych wyborów, naszych nawyków, które codziennie podejmujemy, żeby poprawić jakość naszego życia, a nie żeby je sobie utrudnić. I tutaj pytanie, czy dostosowywanie planu swojego dnia codziennie pod to, żeby o tych samych godzinach zjeść każdy posiłek, będzie dla nas ułatwieniem czy utrudnieniem? Wydaje mi się, że to drugie. I tak jak na co dzień bardzo różnie nam tutaj się układa dzień, czasami nam się coś przesunie, czasami nam coś wypadnie, czasami wstajemy wcześniej, czasami później, tak samo te posiłki mogą się nam w ciągu dnia po prostu troszeczkę przesuwać i to jest jak najbardziej normalne, nie ma w tym nic złego. Natomiast faktem jest, że fajnie jest zachować sobie mniej więcej tą regularność i takie w miarę równe te odstępy pomiędzy posiłkami, bo wtedy po prostu też łatwiej jest zachować taki rytm wartościowego, zdrowego jedzenia. W momencie, gdy ta przerwa pomiędzy posiłkami bardzo nam się wydłuża i stajemy się już tak naprawdę, naprawdę głodni, jest dużo większa szansa, że sięgniemy po jakieś takie źródło szybkiej energii, jakąś przekąskę wysokoenergetyczną, zamiast po taki wartościowy posiłek. Także podsumowując, regularne posiłki, tak, jak najbardziej, ale sztywne trzymanie się stałych godzin niekoniecznie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw kciuk w górę, napisz w komentarzu, co Ty o tym myślisz, jaka ilość posiłków jest dla Ciebie najwygodniejsza do jedzenia w ciągu dnia i jakie tematy chciałabyś, żebym poruszyła w kolejnych filmach. Do zobaczenia, hej!